Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Wspomnieliśmy o startupach, rozmawialiśmy trochę o modelu biznesowym, też naszego StartUpTV, jak to wszystko funkcjonuje. Czy rzeczywiście to jest też tak, że tworząc swój biznes na początku jasno powinniśmy sobie zdeklarować, jak chcemy i gdzie zarabiać? Czy to też trzeba być tutaj takim mobilnym i elastycznym, jak w przypadku zarządzania firmą czy szukania klientów?
Znaczy ja myślę, że trzeba być mobilnym i elastycznym. Ze startupami to jest tak, w przeciwieństwie do
Przedsiębiorców? <laughs>
przedsiębiorców, że przedsiębiorca zazwyczaj zaczyna biznes, jak pojawia się jakieś potencjalne źródło dochodu.
A startupowiec tworzy jakiś produkt często.
I on po prostu tak, i on po prostu zaczyna zarabiać na tym i się potem dzięki zarobionym pieniądzom rozwijać. Ze startupem to jest trochę tak, że oni coś wymyślają i jednocześnie muszą wymyślić potencjalne źródło dochodu, prawda? Które się może okazać nieprawdziwe. To znaczy widzimy na przykładzie Facebooka, ile było wątpliwości w momencie wejścia na giełdę, czy oni sobie na przykład poradzą z reklamą mobilną, tak? Dzisiaj wygląda na to, że oni sobie świetnie z tym poradzili i to jest akurat obszar, który opanowali, tak? Ale w przypadku startupów coś, tutaj takie doświadczenie właśnie relacji z konsumentami, jacy oni nie są, czy biznesowi, czy indywidualni, pewne wyobrażenie sobie tego, że ludzie będą w stanie na przykład kupić, czy będą zainteresowani w ogóle, żeby kupić coś, czy pobrać chociażby, a potem używać, no ma olbrzymie znaczenie. Tu doświadczenie właśnie tych pierwszych inwestorów, którzy wcześniej mogli zarządzać biznesami takimi szeroko konsumenckimi, może bardzo dużo wnieść, bo oni mogą powiedzieć, słuchaj, no to jest absurd, tego nikt nie weźmie, tak? Może weźmie dwóch ludzi, geniuszy takich jak ty, ale nikt poza tym, w związku z tym tego nie wyżyjemy. To znaczy konstrukcja tego jest zupełnie inna, dlatego często dając pierwsze kapitały, daje się tak naprawdę czas, żeby znaleźć to źródło dochodu, jeśli się wierzy w wielkość samego rozwiązania. U nas elastyczność jest pełna, to znaczy my stale, znaczy staramy się, żeby była pełna, stale poszukujemy źródeł, nowych źródeł dochodu i to, co się dla nas zmieniło, czyli dla nas, mówię już teraz konkretnie w naszej agencji reklamowej, to, że z wejściem internetu nagle rynek polski, który dotychczas był jakby wyłącznym rynkiem, na którym mogliśmy operować, no z jakimiś rzadkimi wyjątkami, bo mamy we wszystkich krajach nasze siostrzane agencje i w sumie nie wchodzimy na ich rynki, to internet daje nam możliwość działania w całej Europie na przykład, nie wychodząc z domu. Mamy w tej chwili zlecenia z firmy Unilever dotyczące tak zwanej kategorii bakingu, czyli głównie różnych margaryn, gdzie realizujemy kampanię w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w RPA, w Grecji, jakby jedynie korzystając z copywriterów w tych miejscach, natomiast nie używając całego mechanizmu agencji, co nagle otworzyło nas na całą masę nowego dochodu i to jest rzecz, którą ja bardzo lubię w startupach. Mało kto z tych startupów myśli o rynku, o Polsce jako o swoim rynku. Wszyscy oni myślą o świecie Albo przynajmniej dużej części świata jako o swoim rynku. I to też jest zmiana wiekowa i taka rzecz, która jeszcze w głowach ludzi starszych, ale niewiele starszych, 30, 40, 50-latków, to jest absolutna nowość. Znaczy to, że wszystkie prezentacje startupowe albo większość, które znam, są w języku angielskim, bierze się stąd, że z jednej strony rynek jest jakby widziany jako całość, jako świat, a z drugiej strony ci potencjalni inwestorzy w większości są niestety cudzoziemcami, albo jeśli nie są cudzoziemcami, nie są Polakami, to znają angielski, więc z tym nie ma problemu.
Aha. Tak.
To jest taki wyznacznik, prawda? Jak myśmy zaczynali biznes, to myśleliśmy wyłącznie o Polsce. Nie, w ogóle nam do głowy nie przychodziło, żeby wychodzić poza granice Polski.
A jak realizujecie kampanię dla siostrzanych agencji z zagranicy, to realizujecie dlatego, że w Polsce po prostu koszty produkcji całej kampanii są niższe niż tam? Polska jest po prostu atrakcyjnym miejscem, jeżeli chodzi o aktorów, o inne czynniki, które się składają na to, żeby taką kampanię przygotować?
Znaczy my dla siostrzanych agencji praktycznie nie robimy. To jest dosyć, to może brzmieć dziwnie, ale rywalizacja między siostrzanymi agencjami jest taka, że jeżeli chciałbym dostać zlecenie z Niemiec, to raczej je dostanę od klienta niż je dostanę od agencji. Nawet jeśli agencja miałaby na tym zarobić jakąś różnicę między tym, czym sama, dlatego że jest obawa jednak, że wejdzie się na jej rynek.
Aha. Jasne.
I te zlecenia, o których ja mówię, to pochodzą prosto od klienta, a klient ma wachlarz, znaczy obserwuje to, co się dzieje na rynku europejskim, widzi na przykład, że graczy takich jak my w internecie w danej sieci, na przykład w tej sieci u nas to się nazywa Tribal, w sieci Tribal są dobre agencje, nie wiem, w Wielkiej Brytanii, Niemczech, Polsce i gdzieś tam. I on mówi sobie tak, no dobrze, to sprawdźmy, dajmy im wszystkim przetestować jedną kampanię, zobaczymy, ile oni wezmą za to pieniędzy, zobaczymy, ile to będzie kosztowało i potem sobie wybierzemy jednego czy dwóch. I myśmy, jak rozumiem, tak rozumiem pewne pierwsze działania klienta wobec nas, które miały miejsce na terenie Czech i Węgier, że myśmy zostali poddani takiej próbie i klient ocenił, że i pod względem, nie wiem, kreatywności, i pod względem czasu wykonania, i pod względem kosztu my byliśmy bardziej atrakcyjni i on już nie zatrudnia jakby tych pozostałych naszych siostrzanych agencji, tylko zleca ten akurat obszar bezpośrednio nam.
Mhm.
Więc tutaj myślę, że nasi koledzy czasami nie lubią tego faktu, że my na przykład robimy kampanię dla margaryn w Wielkiej Brytanii, bo oni chcieliby ją robić. Tak?
Kampanie tradycyjne w mediach tradycyjnych to jest dalej, że tak powiem, trendy, czy już bardziej jednak internet jest silniejszy i te budżety się przesuwają właśnie w tą stronę?
Budżety się przesuwają. To jest pytanie, jak bardzo one się przesuną, tak?
Mhm.
Dzisiaj już mamy powszechnie w Europie Zachodniej i w Polsce taką sytuację, że internet jest drugim medium. To znaczy jest telewizja cały czas, która akurat w Polsce, w Wielkiej Brytanii już internet jest ważniejszy niż telewizja, ale rynek brytyjski jest dosyć specyficzny i tam telewizja nigdy nie miała aż tak dominującej roli jak w Niemczech czy w Polsce. W Polsce to cały czas jest drugie medium. Telewizja dosyć mocno się trzyma, w związku z tym nie można powiedzieć, że temu, na co nadal się wydaje 70% nie będziemy poświęcać czasu, no bo to jednak jest...
No tak.
I tutaj trudno mówić, można mówić o trendach, ale nie można mówić o tym, czy to jest trendy, czy nie jest trendy. To znaczy trend jest taki, że cały czas jeszcze robimy tradycyjną reklamę, przesuwając się w stronę internetu i nie wiemy, gdzie to się zatrzyma.
Mhm.
Tak? Można powiedzieć jedynie, że za chwilę cała tradycyjna reklama będzie przechodziła przez internet. To znaczy, że na przykład billboardy
A jak z budżetami w tym względzie? Bo tak, billboardy to...
no, staną się w całości elektroniczne. W związku z tym, jeśli na przykład będziemy mogli stale zmieniać treść tego, co jest na billboardzie, to czy on będzie tradycyjnym outdoorem, czy on będzie częścią internetu?
Aha.
No to jest pytanie, tak? To tak samo jak będziemy mogli nadawać przez radio, no tak jak się po prostu zindywidualizowany program, tak?
Tak.
I to może być Radio Z, tylko nadaje do Kastorego, który akurat jedzie samochodem i lubi sobie posłuchać tego i tego, tak? Nie musi to być ten sam program dla wszystkich, więc pytanie wtedy będzie takie, czy to Radio Z, no to co się dzieje na stadionach już powszechnie, czy reklama wyświetlana na stadionach jest reklamą tradycyjną, czy nie, skoro Polacy widzą to, co jest przeznaczone dla Polaków, a Hiszpanie widzą to, co jest przeznaczone dla Hiszpanów.
Mhm.
I wcale nie jest wykluczone, że możemy się jeszcze posunąć dalej, to znaczy, że jeżeli ktoś kibicuje Realowi, to będzie widział inną reklamę, a jak ktoś kibicuje Barcelonie, będzie widział inną reklamę, bo będzie można zbadać, jaki to ma wpływ na konsumpcję danego produktu, prawda? Więc ja myślę, że to się w pewnym momencie zatrzyma, to znaczy będzie można bardzo jasno powiedzieć, że przynajmniej na jakiś czas, że to się utrwaliło na jakichś poziomach, tylko że to już nie będzie to samo porównanie, co w przeszłości, no bo telewizja też już zaczyna, jest bardzo interaktywna.
Mhm. Już wchodzi do internetu bardzo. Tak.
Kim jest dzisiaj TVN? Czy to jest, dzisiaj to jest i nadawca, i twórca kontentu, ale pozbywa się wszystkich środków jakby nadawania. Pozbył się Onetu, czyli pozbył się jednej, pozbył się telewizji cyfrowej w znacznej mierze, czyli tego nośnika w postaci jakby tych urządzeń, wszystkich abonamentów, tych no, tam co w domu stoją, tych dekoderów i tak dalej.
Mhm. Dekoderów.
Coraz bardziej staje się twórcą kontentu. Tak?
No i tak, ma TVN Player, tak, który to gromadzi.
I czy zostanie przy nich nazwa telewizja w związku z tym, czy to się będzie jakoś inaczej nazywało, prawda? Bo telewizją będzie też, gdyby NC Plus nie robiło nic innego, tylko dystrybuowało program, to czy jedni i drudzy będą się nazywali, no już Polsat się nazywa platformą cyfrową, tak?
Mhm. Mhm.
Cyfrowy Polsat był czymś innym niż Polsat, tak? No więc to są zmiany, których dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że to się zakończy tak, tak?
Mhm. Mhm.
To jest, wracając zresztą do tego gotowości na zmiany. Polkomtel łączy się z Cyfrą Plus. Jak już się całkiem połączą, to co to będzie? Czy to będzie telewizja, czy to będzie telekomunikacja, tak? I to jest w sumie bardzo interesujące, bo każdy z nas może redefiniować to, czym się zajmuje, z dość dużą częstotliwością.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Ale nie dla wszystkich to jest łatwe na pewno.
Czyli pracując w branży reklamowej cały czas trzeba być czujnym jak ważka. <laughs>
Ale jeszcze nawiązując do startupowców, ja myślę, że oni też muszą być czujni i oni wchodzą w życie z tym i też z takim przyzwyczajeniem, jak myśmy zakładali biznesy, to jednak uważaliśmy, że no musimy odnieść sukces, że to jest miarą naszej samego poczucia tego, czy jesteśmy czegoś warci, czy nie. Natomiast startupowcy, mam wrażenie, już są nastawieni na to, że mogą zrobić 10 startupów i może się okazać, że ten 10. dopiero przyniesie miliard dolarów, ale tych 9 nie będą wcale uważali za porażkę, jak one się zakończą niczym, prawda? To zupełnie inne spojrzenie na to, co robimy tak naprawdę i w jakim celu.
Ja myślę, że my i nasz team się przychylamy raczej ku tej pierwszej teorii, <laughs> żeby StartUpTV się rozwijało i przede wszystkim nasze Moon Media. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Jeśli będziecie Państwo mieli na tym zarobić, to z pewnością.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.